Witam Państwa na krótkim, niestety z uwagi na obowiązki służbowe nowo powołanego prezesa Trybunału Konstytucyjnego, briefingu prasowym. Na początek, Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować Panu Prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej za podjęcie decyzji o powierzeniu mi tak zaszczytnego stanowiska, takiej zaszczytnej funkcji prezesa Trybunału Konstytucyjnego. Jest to dla mnie wielkie zobowiązanie, wielkie wyzwanie pełnienia tej funkcji na rzecz i w imieniu Rzeczpospolitej. Chciałbym także podziękować serdecznie wszystkim sędziom Trybunału Konstytucyjnego, którzy głosowali na mnie albo nie głosowali, ale brali udział w Zgromadzeniu Ogólnym i przedstawiają mi swoje opinie i uwagi co do funkcjonowania i dalszej działalności Trybunału Konstytucyjnego. Serdecznie także dziękuję pani Julii Przyłębskiej, która przez 6 lat była prezesem Trybunału Konstytucyjnego, a następnie kierowała Trybunałem Konstytucyjnym w czasach burzy i naporu, w czasach różnego rodzaju ataków politycznych na Trybunał Konstytucyjny. Szanowni Państwo, chcę Państwu powiedzieć, że przed Trybunałem olbrzymie wyzwania, wyzwania, które polegają na tym, iż należy zrobić wszystko, aby Trybunał funkcjonował w sposób prawidłowy i właściwy, bez względu na różnego rodzaju ataki polityczne i opinie polityków, którzy wykorzystują Trybunał Konstytucyjny w bieżącej walce politycznej. Moim zadaniem jako prezesa Trybunału będzie doprowadzić do tego, aby Trybunał wykonywał swoje konstytucyjne zadania bez względu na to, jak toczy się w innym obszarze życia publicznego walka polityczna. Pamiętajcie Państwo, że w Polsce jest trójpodział władzy. Trybunał Konstytucyjny jest elementem władzy sądowniczej. Władza wykonawcza i władza ustawodawcza są autonomicznymi władzami, które mogą w ramach konstytucji podejmować różnego rodzaju działania. Natomiast prosiłbym bardzo wszystkich przedstawicieli obu władz o umiarkowanie i opanowanie, jeżeli chodzi o władzę sądowniczą. Nie mówię nie tylko o Trybunale Konstytucyjnym, ale także o sądach, Sądzie Najwyższym, Sądach Powszechnych i Naczelnym Sądzie Administracyjnym. Na początku swojej działalności w Trybunale, oczywiście oprócz pewnej działalności zmierzającej do usprawnienia działań Trybunału w zakresie orzecznictwa, przyspieszenia rozpoznawania różnego rodzaju skarg konstytucyjnych, wniosków lub też pytań prawnych, będę chciał doprowadzić do rozmów z przedstawicielami władzy ustawodawczej i wykonawczej, aby właśnie spróbować osiągnąć jakiś kompromis w zakresie funkcjonowania i działania Trybunału Konstytucyjnego. Zatem poproszę o spotkanie lub zaproszę do Trybunału pana marszałka Sejmu, panią marszałek Senatu, prezesa Rady Ministrów, przedstawicieli najważniejszych partii politycznych, pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, prezesa Naczelnego Sądu Administracyjnego, prezesa Narodowego Banku Polskiego i inne osoby, które z punktu widzenia funkcjonowania państwa, demokratycznego państwa prawa mają coś do powiedzenia w Rzeczpospolitej. Chciałbym przeprowadzić rozmowy z tymi osobami, doprowadzić do sytuacji, w której funkcjonowanie Trybunału będzie niezagrożone, jeżeli chodzi o skład osobowy, jeżeli chodzi o budżetowanie działalności Trybunału Konstytucyjnego. Myślę i mam nadzieję i wierzę w to, a zawsze jestem optymistą, że te rozmowy doprowadzą do osiągnięcia jakiegoś kompromisu, a to, że politycy w dalszym ciągu będą prowadzić tą walkę polityczną i pewnie będą także wykorzystywać orzeczenia Trybunału w tej walce politycznej, to już nie jest problem Trybunału Konstytucyjnego. Zdajecie sobie Państwo sprawę, że orzeczenia Trybunału częstokroć są kontrowersyjne, zwłaszcza dla rządzących, prowadzą do różnego rodzaju wydatków finansowych czy problemów w funkcjonowaniu tej władzy publicznej. Więc spodziewam się komentarzy i nawet bardzo negatywnych komentarzy, jeżeli chodzi o wyroki Trybunału Konstytucyjnego czy inne orzeczenia. Natomiast to w żaden sposób nie może doprowadzić do dysfunkcji demokratycznego państwa prawa. To takie krótkie moje oświadczenie zaprezentowane teraz. Będę starał się z Państwem spotykać, może nie cyklicznie, ale jak najczęściej jak się da, kiedy będzie powód do spotkania, kiedy zapadną istotne i ważne orzeczenia, wyroki Trybunału, będę chciał je także w jakiś krótki sposób z Państwem omówić i wskazać przesłanki, dlaczego te orzeczenia zapadły, oprócz oczywiście dostępnych w internecie na stronie Trybunału ustnych motywów orzeczenia, a później samych orzeczeń. Chciałbym na koniec też powiedzieć, iż to, że orzeczenia Trybunału nie są publikowane, no to jest Bardzo zła okoliczność i poproszę jeszcze raz i zwrócę się z prośbą i z żądaniem do prezesa Rady Ministrów, żeby to orzeczenia Trybunału zostały opublikowane. Jest to co prawda czynność ściśle techniczna, z której nie wynika żadna konsekwencja prawna, przynajmniej tak w ostatnich orzeczeniach stwierdza Trybunał, ale te kwestie techniczne niestety prowadzą do wielu problemów w zakresie funkcjonowania też wielu osób fizycznych, utrudnienia w dochodzeniu ich praw. Także to krótkie moje oświadczenie. Jeżeli macie Państwo pytania, to 3-4 pytania, bo tak jak mówię, no nie mam za dużo czasu, żeby z Państwem poświęcić, żeby Państwu poświęcić więcej czasu. Proszę bardzo.
Proszę, od tamtej strony zaczniemy i będziemy szli w tą stronę. Proszę.
Dzień dobry, Żaklina Skowrońska, Telewizja w Polsce 24. Panie prezesie, chciałabym zapytać o to, co jeżeli rząd nie będzie respektował, nie będzie uznawał wyroków orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja już powiedziałem o tym, w Polsce jest autonomia władz. Władza wykonawcza i władza ustawodawcza nijak mają się do władzy sądowniczej, a takim elementem jest Trybunał Konstytucyjny. Mamy w Polsce rozdział mówiący o sądach i trybunałach. Ja nie jestem od oceniania, Szanowni Państwo, czy i jakie znamiona nosi zachowanie prezesa Rady Ministrów i całej Rady Ministrów w tym zakresie. Od tego są uprawnione inne organy. W demokratycznym państwie prawa z urzędu Urząd Prokuratorski zająłby się tym problemem i wyjaśnił, czy doszło do popełnienia przestępstwa, czy doszło do zachowania niezgodnego z prawem. Natomiast no, trudno mi wymagać od tak kierowanej prokuratury, aby z urzędu podjęło takie działania. Myślę, że kolejne miesiące, lata przyniosą zmiany w tym zakresie. Tak jak powtarzam, niepublikowanie orzeczeń to jest kwestia ściśle techniczna. Orzeczenia Trybunału są ostatecznie i obowiązują w systemie prawa polskiego, bez względu na to, co sobie myśli jeden czy drugi minister, czy nawet prezes Rady Ministrów.
Dzień dobry, Kacper Wróblewski, RMF FM. Ja chciałem się zapytać, co z posiedzeniem Trybunału Konstytucyjnego, które chyba z tego co wiem miało odbyć się wczoraj. Chodzi o wniosek prezydenta Andrzeja Dudy o zbadanie przepisów ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. Wiem, że ta sprawa spadła z wokandy. Dziękuję bardzo.
Rozumiem, że mówimy o rozprawie.
Tak.
Tak, rozprawa spadła z wokandy no, z uwagi na, szanowni Państwo, na zmiany w Trybunale, na powołanie nowego prezesa Trybunału. A jak wiecie, pełny skład Trybunału, pełnemu składowi Trybunału, tutaj jesteśmy na sali rozpraw, przewodniczy prezes Trybunału Konstytucyjnego. No wczoraj doszło do powołania nowego prezesa, więc nie sposób było przeprowadzenia tej rozprawy. Ja myślę, że dosyć sprawnie zostanie wyznaczony nowy termin rozprawy, po oczywiście przeprowadzeniu wcześniej w Trybunale już tutaj ściśle technicznych narad w tym zakresie. Myślę, że to będzie początek stycznia, ale nie chcę teraz już Państwu wskazywać, jaki to będzie termin.
TOK FM, Szymon Kępka. Najpierw technicznie. Kiedy odbędzie się to spotkanie, o którym pan mówi z marszałkiem i innymi osobami? To po pierwsze, a po drugie, jeśli Trybunał ma być wolny od walki politycznej, jak pan powiedział, to jak ma się do tego pańska polityczna przeszłość?
Znaczy, to jest pytanie, po pierwsze, no ja najpierw wystąpię z propozycją tego rodzaju spotkań. Ja nie wiem, czy politycy, czy funkcjonariusze publiczni, bo przecież ja nie chcę się spotykać z politykami jako politykami, tylko z funkcjonariuszami publicznymi, którzy funkcjonują w różnego rodzaju organach władzy publicznej, czy w Radzie Ministrów, czy w parlamencie, w Sejmie, w Senacie, czy w innych organach władzy publicznej, w centralnych lub naczelnych organach. <clears throat> Mam nadzieję, że wszyscy wyrażą taką wolę do tego, żeby spotkać się i porozmawiać, bo jak wiecie, rozmowa prowadzi do różnego rodzaju kompromisów i pozwala też się ludziom poznać. Więc liczę na to, że dojdzie do takich spotkań, ale czy i kiedy, no to zależy od drugiej strony. Ja wyrażam taką wolę i chęć do takich spotkań. Natomiast wiecie Państwo, jeżeli chodzi o moją działalność polityczną, to ja się dowiaduję o niestworzonych rzeczach, szczerze mówiąc, bo byłem przekonany, że nigdy nie byłem posłem na Sejm Rzeczpospolitej, bo to przecież marszałek Schetyna wygasił mój mandat, nie pozwolił mi złożyć ślubowania poselskiego i nigdy posłem Rzeczpospolitej nie byłem. A od wczoraj dowiaduję się, że byłem posłem Rzeczpospolitej i brałem udział aktywny w działalności politycznej, co jest dla mnie <clears throat> czymś absurdalnym. Niedługo się pewnie okaże. Jedna ze stacji telewizyjnych, której nie oglądam, pewnie niedługo stwierdzi, że przez parę kadencji byłem posłem na Sejm Rzeczpospolitej. Otóż Państwu informuję, że może stety, może niestety, ale mandatu poselskiego nie objąłem i posłem nie byłem, nie prowadziłem działalności politycznej. Warto też zwrócić uwagę na, zresztą niektórzy politycy publikowali moje ówczesne plakaty wyborcze. Ja bardzo jasno podkreślałem, że ja byłem kandydatem bezpartyjnym. Startowałem tylko z listy Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwość, ale nigdy nie należałem do partii, nigdy nie prowadziłem działalności politycznej. Druga rzecz to tak, byłem radnym, wybranym też jako kandydat bezpartyjny z list Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwość, ale prowadziłem działalność stricte samorządową. Jakbyście Państwo zapoznali się z tymi materiałami, byłem przewodniczącym komisji rewizyjnej, czyli kontrolowałem działalność samorządu wojewódzkiego w ramach Sejmiku Województwa Śląskiego. Więc jeżeli to jest działalność polityczna, no to rozumiem. Jeżeli to jest działalność, jeżeli za politykę uznajemy działalność na rzecz dobra wspólnego, to tak, taką działalność prowadziłem i będę prowadził. Uważam, że działanie na rzecz dobra wspólnego jest obowiązkiem każdego obywatela Rzeczpospolitej.
Artur Molenda, TVN24. Dzień dobry. Dlaczego w czasach, gdy był pan zastępcą Zbigniewa Ziobry, prokuratura umarzała sprawy ludzi związanych z Prawem i Sprawiedliwością?
Ja pierwszy raz słyszę taki zarzut, szczerze mówiąc, bo kiedy ja kierowałem prokuraturą krajową i całą polską prokuraturą, nie było żadnych decyzji ani dyspozycji, iż należy sprawy umarzać z powodu tego, że ktoś należy do jakiejś formacji politycznej czy publicznej. Nie, dla nas nie miało znaczenia, kto kim jest, czym się zajmuje, tylko ważne było, czy i w jaki sposób dopuścił się do przestępstwa.
Łukasz Woźnicki, Gazeta Wyborcza. Panie prezesie, jaki pan ma plan na ten kompromis? Pan zamierza przekonywać rządzących, żeby publikowali wyroki albo wybierali sędziów Trybunału, czy też będą jakieś propozycje ze strony samego Trybunału?
Kompromis się zawsze wykuwa w bólach, więc oczekuję, że będzie to trudna rozmowa. Dla mnie najistotniejszą kwestią jest kwestia taka, że Trybunał jest niezależną instytucją władzy sądowniczej i wszyscy sędziowie, którzy w chwili obecnej są w Trybunale Konstytucyjnym, są legalnie wybrani, legalnie złożyli ślubowanie przed panem prezydentem i objęli urzędy. I to, że politycy prowadzili różnego rodzaju działania wcześniej, nie ma żadnego wpływu na tych sędziów i ich funkcjonowanie w Trybunale Konstytucyjnym. To nie jest zabawa chłopców w piaskownicy. Jesteśmy dorosłymi ludźmi, którzy decydują o losie Rzeczpospolitej. Przestajmy się bawić państwem.
Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za udział w dzisiejszym spotkaniu, briefingu prasowym.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Będę starał się z państwem spotykać na ile się da często. Dziękuję bardzo.